Wyciekły zdjęcia nowej turniejowej minifigurki Cindera, a także zestawów z LEGO Dreamzzz, które pojawią się w drugiej połowie roku i dzisiaj to sobie wszystko omówimy. Minifigurka Cindera jest po prostu ok, dostajemy tutaj te same włosy i główkę, ale nowy, wspaniały naramiennik, który w końcu jest adekwatny do tego, jaki znamy z serialu. Kiedy Cinder używa Shatterspin, ma właśnie taki specjalny naramiennik i my w końcu go dostaniemy. Niestety będzie cały srebrny. Do tego naprawdę ładnie nadrukowany torsik w transparentnym czarnym, czego jeszcze nie mieliśmy, jeśli chodzi o minifigurkę, i moim zdaniem najgorsza część, czyli nogi, które są odlewem duchów i po prostu do Cindera nie pasują. Gdyby to były zwykłe nóżki, moim zdaniem dużo lepiej by to tutaj pasowało, ale no jest jak jest i nic na to nie poradzimy. Niemniej jednak figurka jest ok. No i zestawy z LEGO Dreamsów, a te są po prostu cudowne. siedemset czternaście osiemdziesiąt pięć mech rycerz Mateo i Xobloba. Niby kolejny mech, ale jest on zrobiony w tak nietypowy sposób, że po prostu ma w sobie taką nutkę świeżości. Coś, co może się podobać i ja jestem jak najbardziej za. Mi się ten mech serio podoba, jest to taka fajna odskocznia od tych typowych, jakie zwykle dostajemy w Ninjago na przykład. Znajdziemy tutaj również sześć minifigurek w postaci Snake'a i Snivala, których już dobrze znamy, Mateo i Logana w nowych, naprawdę ładnych strojach i Dogana oraz Matteo, czyli ich złe klony stworzone przez Nigdy Wiedźmę. Do tego jeszcze odlew tego takiego kruka Nigdy Wiedźmy, naprawdę fajnie to wygląda. Zestaw cudowny, a minifigurki jeszcze lepsze. siedemset czternaście osiemdziesiąt cztery Robot C-Rex Coopera. I o ile konstrukcja jest przyzwoita, w sensie nie jest wybitna, nie jest jakaś zła, jest po prostu przyzwoita, tak minifigurki ponownie są wspaniałe. Znajdziemy tutaj Zoe i Coopera w ich nowych strojach, do tego Snake'a, Snivala, no i złe klony naszych bohaterów w postaci Dupera i Dowie, czy jakkolwiek ona się tam nazywała. Fajny zestaw, głównie pod figurki, bo sama konstrukcja, tak jak mówię, jest ok, ale szału nie ma. No i na koniec siedemset czternaście siedemdziesiąt osiem Północny Kruk Nigdy Wiedźmy. Po raz kolejny coś na wzór statku dla antagonisty i po raz kolejny wyszło super. Mamy tutaj jakby kruczy statek połączony z chatką tej Nigdy Wiedźmy, no i tym jej takim tajemniczym kotłem do gotowania wspomnień i zamieniania ich w koszmary, jakkolwiek idiotycznie to nie brzmi. Do tego pięć minifigurek. Mateo, jakaś nowa bohaterka na wózku, Nigdy Wiedźma, Dogan oraz Dizzy, czyli po raz kolejny złe klony naszych bohaterów. No i nie zapominajmy jeszcze o tym słodkim odlewie kruka, który bardzo mi się podoba. Sam zestaw oceniam takie dziewięć na dziesięć, serio mi się podoba i na pewno go zakupię. Na dzisiaj to już wszystkie nowości, jakie mieliśmy do omówienia. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie i jaki zestaw podoba wam się najbardziej, a ja dziękuję za uwagę. Hej!